Witajcie kochani, tutaj Light Guidance Oracle. Dziękuję za to, że oglądacie. Mam dla Was wiadomości na temat tego, co wydarzy się w maju 2022 dla znaków ziemskich, czyli byk, panna i koziorożec. To jest Wasze czytanie ogólne. Zobaczymy, jakie kolektywne, ogólne energie czekają Was w tym miesiącu, co się wydarzy. Jeśli interesuje Was czytanie miłosne albo na temat zdrowia, to mam więcej czytań na ten temat. Linki do nich będą podane na dole tutaj w opisie, a także na końcu tego filmu, jeżeli czujecie, że macie ochotę je zobaczyć. A teraz zacznijmy Wasze czytanie. Byk, panna, koziorożec. Wszystkiego najlepszego dla byków. Teraz jesteśmy w sezonie byka. Znaki ziemi. W tym miesiącu jest z Wami runa Ansuz. I to w bardzo silny sposób. To jest wyjątkowa runa o wielu znaczeniach. Jest połączona z bogiem Odynem, a to też oznacza, że jest połączona z rozwojem osobistym, z rozwojem duchowym. Dlatego stąd już czuję, że te tematy będą dla Was bardzo ważne. Czuję, że w tych kwestiach będziecie mieć jakiś przełom i dzięki temu Wasze życie wystartuje, będziecie łatwiej manifestować Wasze marzenia i czekają Was cuda w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o runę Ansuz, to oprócz tego, że mówi nam o rozwoju duchowym i rozwoju osobistym, to jest ona też połączona ze słowami i z tym, co mówimy i do kogo. Dlatego znaki ziemi w tym miesiącu uważajcie na to, co mówicie, na to, co mówią do Was inni. Bądźcie obserwatorem, nie reagujcie od razu na jakieś sytuacje, które wydarzą się w tym miesiącu, tylko bądźcie czujnym obserwatorem. A jeśli chcecie coś powiedzieć, to bądźcie bardzo ostrożni, ponieważ pamiętajcie, że słowa, które wypowiadamy, mają moc.
I zwłaszcza dla wszechświata mają moc. To nie jest tylko a zażartowałem, a tylko tak palnąłem. Każde słowo ma moc, więc byki, panny i koziorożce powinniście w tym miesiącu być szczególnie na to uwrażliwieni. Ta runa jest też połączona z inspiracją i kreatywnością, które pomogą Ci odnaleźć Twoje wyjątkowe dary, które masz w sobie. Jeśli ktoś z Was czuje, że nie macie daru, to nieprawda. Każdy z nas ma dary, które może dzielić z tym światem, z ludźmi. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to teraz dowiecie się tego w maju 2022. Wracając do rozwoju duchowego, osobistego, właśnie poprzez ten rozwój, poprzez pracę nad sobą odkryjecie swoje dary. Runa Ansuz przyciąga do nas ludzi, którzy pomagają w naszym rozwoju, pomagają nam w życiu. Także znaki ziemi, jeśli oglądaliście moje czytanie na kwiecień, to dalej mamy taką samą sytuację. Jeśli potrzebujecie pomocy, to zawsze ją otrzymacie. Jeżeli ktoś Wam oferuje pomoc, to przyjmijcie to. Ta runa również trzyma z dala od Was ludzi, którzy mogą Wam zaszkodzić, którzy są zazdrośni. Tutaj słyszę, że jesteście chronieni przez aniołów, przez przodków, przez Waszych przewodników duchowych. Także pamiętajcie o tym, że jesteście bezpieczni. Ta runa mówi też o pojednaniach i o harmonii, więc dla niektórych z Was, bo pamiętajcie, że to jest czytanie kolektywne, czuję, że dojdzie do jakiegoś pojednania. I wracając do słów, do mówienia i do bycia obserwatorem, to dla niektórych z Was ktoś z przeszłości może się pojawić. Oho, czuję to wyraźnie w rękach, mocna energia. Ktoś z przeszłości może powrócić w jakiejś formie do Was, czy to rozmowy, czy wiadomości. Ta sprawa była bardzo emocjonalna dla Was, czuję, więc nie reagujcie od razu, nie reagujcie wybuchowo. Gniew tylko nam buduje negatywną karmę. Bądźcie obserwatorem i odpowiadajcie na to, co mają do powiedzenia ze spokojem albo w ogóle jak czujecie. To zależy od Was, ale miejcie na uwadze harmonię i pojednanie. To przysłuży się i tobie, i tej osobie, i pozwoli wam złamać jakąś karmę. Tak czuję. I to zależy od was, znaki ziemi, czy chcecie tę osobę wpuścić z powrotem do swojego życia.
Jeśli chcecie, to jest wasza decyzja, jeśli nie, też możecie odmówić. Słyszę, że to jest wasza decyzja i czuję wyraźnie mocną energię w rękach, więc niektórzy może nie chcą tego powrotu, niektórzy chcą. To może być pojednanie z jakimś znakiem powietrza, czyli bliźnięta, waga lub wodnik, ponieważ Ansuz jest połączona z elementem powietrza. Ale pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, kolektywne, więc to może być inny znak. Może być znak powietrza, ale nie musi. I ta osoba przychodzi z przeprosinami, szuka pojednania. To się może wydarzyć. Runa Ansuz jest połączona też ze szczerością i ze szczerymi rozmowami, słowami, więc to też może się wydarzyć w maju 2022. Zobaczmy, jaki przewodnik duchowy prowadzi Was w maju, znaki ziemi, i mamy góry. Bądź pewien swego. Znaki ziemi. Niektórzy z Was robią coś nowego od niedawna. Może to być biznes, może to być coś w życiu osobistym. Bierzcie to, co z Wami rezonuje. Ale nie jesteście pewni, czy jesteście na dobrej drodze, bo to jest nowe, nieznane. Ale waszym przewodnikiem duchowym na maj 2022 jest energia gór, więc bądź pewien swego. Rób to, co czujesz, że jest słuszne. Czuję, że z nami jest też bogini Bridget. Ona też mówi, bądź pewien swego, nie wycofuj się. Czuję, że wielu z Was ma szansę na zamanifestowanie szczęścia i miłości w Waszym życiu, ale najpierw potrzebujecie być uziemieni. Jeśli chcemy coś zamanifestować, wysłać naszą intencję do wszechświata, to najpierw potrzebujemy się porządnie uziemić, połączyć z energią Matki Ziemi, żebyśmy nie odlecieli gdzieś tam za wysoko, tak? Widzicie, ta góra jest tak samo wielka w dół, jak i w górę, więc słyszę tutaj, tak jak na dole, tak na górze. Czuję, że to jest to, co potrzebujecie zrobić. Zrównoważyć w sobie energię ziemską i kosmiczną. Na moim kanale jest medytacja uziemiania. Jeśli macie ochotę z niej skorzystać, to link będzie w opisie tego filmu.
Ale pamiętajcie, tak, medytujcie, a może najlepiej na zewnątrz. Jest maj, jest dosyć ciepło, więc można wychodzić, przytulać drzewa, leżeć na ziemi, łączyć się z energią Matki Ziemi, żeby wasze manifestacje szybciej poszybowały do nieba, tak? Tak jak na górze, tak i na dole. Bądźcie uziemieni, bo niektórzy z was trochę są za bardzo w energiach kosmicznych. Mógłby ktoś powiedzieć, że bujacie w obłokach. A jeśli będziecie uziemieni, to wtedy bezpiecznie skorzystacie z energii kosmicznych. Czasami, gdy wchodzimy w interakcję z energią kosmiczną nieuziemieni, to może powywracać nasze życie do góry nogami. Także bardzo, bardzo ważna wiadomość. Znaki Ziemi, <laughs> bądźcie uziemione, tak, jesteście znakiem Ziemi. To w ogóle jest bardzo, bardzo ważne dla Was. Ale pamiętajcie, bądźcie pewni swego. Niektórzy mogą nie rozumieć tego, co robicie, nie muszą. Jeżeli wy czujecie, że to, co robicie, jest dla was dobre, wtedy, kiedy jesteście w harmonii, w uziemieniu, to róbcie to, ponieważ czuję, że to przyniesie wam bardzo wspaniałe owoce. I bądźcie szczerzy ze sobą, zawsze szczerzy ze sobą. Dobrze, zobaczmy, jakie wiadomości będziemy mieć z kronik Akaszy dla znaków Ziemi. Byk, Panna i Koziorożec. Co wydarzy się dla tych znaków w maju 2022? Zaraz zobaczymy. Oho! To jest ważna karta. Aż wyleciała. Zobaczmy. O, mamy tutaj wyraźne energie. Piękne, piękne połączenie kolorów już widzę. Aha, jeszcze jedna karta. Oj, super! Mamy kartę bonus. Karta manifestacji. Czuję bardzo, bardzo pozytywne energie z tego czytania, kochani. Już się cieszę. Wezmę różdżkę i zaraz zobaczymy, co to jest. Aniołowie, archaniołowie, przodkowie, kroniki Akaszy, dziękuję Wam za wiadomości dla znaków Ziemi. Byk, Panna, Skorpion na maj 2022.
Okej. Znaki ziemi: byk, panna, koziorożec. Zobaczcie. Wracając do runy Ansuz i do szczerości ze sobą i do rozwoju duchowego i osobistego, to widzę, że wielu z Was, bo to jest czytanie kolektywne, ale wielu z Was było w mentalności ofiary. O tym mówi ta karta. Albo jeszcze jesteście w tej mentalności ofiary, albo właśnie odpuszczacie to i transformujecie, a na pewno w maju to zrobicie, bo mamy kartę Archanioła Michała. Mentalność ofiary. Ta karta mówi: odzyskaj całą twoją siłę i umocnij się. I na pewno to się dzieje w maju, bo mamy Archanioła Michała. Archanioł Michał daje ci ochronę, siłę i odwagę. Poproś o to. Także niektórzy z Was czują się zranieni albo czuli się zranieni przez kogoś, przez jakąś sytuację. Bierzcie to, co z Wami rezonuje, pamiętajcie, ale dla wielu z Was czuję, że jesteście zranieni przez kogoś w jakimś związku albo gdzieś w pracy i czujecie się jak ofiara. I to Was sprowadza do niskich wibracji, ponieważ mentalność ofiary jest dalej połączona z tymi niskowibracyjnymi energiami cierpienia, bycia ofiarą, bycia w energii złości. I Archanioł Michał prosi cię, abyś odpuścił to wszystko, by wznieść się do góry, by móc manifestować swoje sny. I w maju na pewno to robicie, bo zobaczcie, od tych kolorów fioletowych, które są połączone z czakrą trzeciego oka i korony, co oznacza rozwój duchowy, tak? Czuję, że te czakry w maju są dla Was ważne, trzecie oko i czakra korony. I poprzez transformowanie tego bólu, tej mentalności ofiary na coś wysokowibracyjnego odzyskujecie szczęście. A jak to zrobić? Poproście Archanioła Michała o pomoc. Słyszę, że niektórzy z Was mają jakieś przysięgi i kontrakty z poprzednich żyć. Jeżeli to z Wami rezonuje, to mam na swoim kanale medytację, która pomoże Wam anulować takie kontrakty. Jeśli poczujecie, że potrzebujecie tego, to zapraszam. Link będzie tutaj w opisie tego filmu. Ale oprócz tych kontraktów, jak jeszcze możecie sobie pomóc przetransformować mentalność ofiary?
Bo możecie, bo mamy kartę wyniku zasługujesz na szczęście, więc jak to zrobić? Pójdźmy ścieżką kolorów od ciemniejszych do jaśniejszych, bo czuję, że właśnie tak to Was poprowadzi w maju, aż do zielonego koloru leczenia. Najpierw mamy kartę samooceny. Ta karta to kolejny krok do tego, jak dojść do szczęścia. To jest karta, która mówi o waszej wartości dla samego siebie. Twoja samoocena zależy od szacunku do samego siebie, tak? Bądźcie ze sobą szczerzy, ponieważ bycie ofiarą powoduje, że jesteście zatrzymani w niskich wibracjach, nie czujecie się warci niczego, bo ktoś was jakoś potraktował. Pamiętajcie, samoocena wynika z naszego wnętrza, a cała reszta manifestuje się na zewnątrz. Jeżeli my czujemy się ofiarą, to zawsze będziemy przyciągać ludzi, którzy będą nas tak traktować. Pamiętajcie o tym, że w tym miesiącu ktoś przyjdzie was przeprosić i myślę, że to jest związane właśnie z tą mentalnością ofiary. I poprzez to spotkanie i szczerą rozmowę macie szansę wymazać taką karmę ofiary. Pamiętajcie, żeby w czasie tej rozmowy być pewnym swego i znać swoją wartość i szanować siebie. Kiedy szanujesz siebie, nie chcesz być ofiarą, chcesz być szczęśliwy, chcesz kochać siebie. I jeśli ktoś przychodzi do ciebie i mówi, a potraktowałem cię źle, ale taki jestem, to musisz mnie takiego przyjąć, to może warto się zastanowić, czy chcemy mieć taką osobę w naszym życiu. Pamiętajcie, zdajcie się na swoją intuicję i na swoje emocje, bo to jest czytanie kolektywne i dla każdego to się będzie trochę różnić. Ale dla wielu z Was czuję, że czas już odpuścić coś, co Wam nie służy i to może być ta osoba. A dlaczego? A dlatego, że Archanioł Michał pomaga nam w odcinaniu energetycznych więzów. Mam taką medytację. Jeśli chcecie odciąć energetyczne więzy, Archanioł Michał Wam w tym pomoże. Link do tej medytacji będzie na dole w opisie tego filmu. Ale tak, znaki ziemi. Znajcie swoją wartość. Odetnijcie od siebie ludzi, którzy są dla Was toksyczni. Ludzi, sytuacje. Pamiętajcie, dla każdego to będzie coś innego.
I grupo znaków ziemskich, bądźcie wdzięczni. Wdzięczność błogosławi Twoje serce i czyni życie bezcennym. Mamy tu też numer 22 połączony z numerem 11 na karcie wyników w tym miesiącu. To jest bardzo połączone. O! Słyszę, że niektórzy z Was potrzebują zacząć dziennik wdzięczności. To pomoże Wam osiągnąć wyższe wibracje i dojść do szczęścia. Także szanując siebie i będąc wdzięcznymi, będziecie mogli osiągnąć stan szczęścia, bo zasługujecie na szczęście. Zasługujesz na to, aby być radosnym i zachwycać się życiem. Karta numer 11, 22, liczby mistrzowskie. Więc w maju jesteście mistrzami w manifestowaniu swoich marzeń poprzez siłę wdzięczności i poprzez to, że szanujecie siebie i wiecie, że zasługujecie na szczęście. Także w maju znaki ziemi, jesteście pewni swego, znacie swoją wartość, jesteście wdzięczni za samych siebie i odcinacie od siebie wszystko to, co jest toksyczne i to, co wam nie służy. Możliwe, że niektórzy z was już to zrobili z końcem kwietnia i teraz właśnie zaczynacie być w tym stanie wdzięczności, w stanie szacunku do samego siebie i zaczynacie manifestować szczęście. Także znaki ziemi, jeszcze raz powtórzę, bądźcie pewni swego, a to utoruje wam drogę do wielkiego szczęścia w maju 2022. Jakie piękne czytanie, znaki ziemi. Bardzo, bardzo się cieszę. Byk, panna, koziorożec. Piękny miesiąc przed wami, naprawdę. Dziękuję za to, że oglądaliście. Jeśli to z wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacacie naszą pozytywną społeczność i możecie wygrać prywatne czytanie ze mną. Zobaczcie, jak to zrobić w opisie tego filmu. Jeśli chcecie wiedzieć coś więcej na temat waszego życia miłosnego albo zdrowia, to czytania na ten temat zaraz będą dostępne tutaj na ekranie, będą też podane na dole w opisie tego filmu. Byki, panny i koziorożce. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście. Wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.